Dzień dobry. Skończył się maj, a zaczął się już czerwiec, więc to oznacza kolejne podsumowanie moich growych zakupów, czyli tym razem podsumujemy sobie wszystko to, co kupiłem w przeciągu maja. Może i nie było tego zbyt dużo, ale było troszeczkę premier i jestem w sumie zadowolony z tego, co udało mi się dostać, tak, bo też trochę fajnych rzeczy dostałem oraz to, co udało mi się kupić, więc chyba możemy już zaczynać kolejne growe nowości. Zdróweczko. No i zaczniemy sobie od rzeczy, które dostałem, a było tego troszkę i były to naprawdę fajne rzeczy. Otóż dostałem MediEvila na PSP, a MediEvila, którego już posiadałem, ale miałem go w tej brzydkiej wersji Essential i na urodziny, które miałem w maju właśnie, mój dobry ziomeczek Damian, dzięki ci wielkie mordko, podarował mi właśnie tą premierową wersję MediEvila, z której się bardzo cieszę, bo hej, no sama gra jest spoko i fajnie to wygląda na półce. Dzięki wielkie mordo. A dalej dostałem Divinity 2 na Xboxa 360. Jego dostałem od użytkownika Dark. Dziękuję ci bardzo, mordko. A chyba... Tak, dobra, już pamiętam. Dał mi to w zamian za to, że ja mu tam podesłałem chyba Metro, żeby sobie ograł i właśnie odsyłając mi Metro dorzucił mi do kopertki Divinity, więc spoko. Będę chciał to sprawdzić, bo ogólnie planowałem to sobie kupić za jakiś czas, ale jak widać już nie muszę. W maju miałem również swój dwutygodniowy urlop. Dwutygodniowy urlop, którego powiedzmy, że połowę spędziłem poza domem, poza Częstochową. A około chyba 3 dni, jeśli dobrze pamiętam, siedziałem sobie w Warszawie, siedziałem u naprawdę spoko mordki. Tutaj Dariusz, <laughs> wielkie dzięki za gościnę, naprawdę ugościłeś mnie jak króla. No i nie dość, że mnie ten dobry człowiek ugościł jak króla, to jeszcze mi podarował Pip-Boya z Fallouta 4. Kurwa, to się nie mieści w kadrze. To jeszcze mi podarował Pip-Boya z Fallouta 4, którego już pewnie na zdjęciach widzicie i hej, okej, ja byłem powiedzmy jako tako przyzwyczajony do tego... Dobra, odłożę to sobie. A ja byłem przyzwyczajony do tego, że już jakieś tam rzeczy dostawałem od ludzi, ale no jednak... Kurwa, to jest duże, to jest całkiem drogie z tego, co widziałem, to jest Pip-Boy, więc... Zdróweczko, Dariusz. Okej, no i przechodzimy już sobie do tego, co kupiłem za własne ciężko zarobione pieniążki. A i zaczniemy od tych troszeczkę starszych konsol, bo mamy na PS1 chyba dawno, dawno temu w trawie się to nazywa, albo Murówka Z, już cholera nie pamiętam. Pudełko jest po angielsku. Wróć, pudełko jest po niemiecku. Sama gra jest już na szczęście po angielsku i hej, pamiętam, że kiedyś dawno temu chciałem w to zagrać, jak przeczytałem chyba jakąś recenzję w PlayStation magazynie. No i w sumie, jako że już mam pudełko, to czemu nie? Kupiłem to chyba za jakieś grosze, z tego co pamiętam, od kolegi Maćka. Tutaj pozdrawiam cię, mordko, dzięki wielkie. No i co, może w końcu się sprawdzi. Skoro to jestem ja, to również nie mogło jakiejś Fify zabraknąć w tym materiale, więc tak, mam FIFA 2005 na pierwszego Xboxa i to chyba mnie kosztowało jakieś 5 zł, więc chyba nie ma co dłużej opowiadać, po prostu FIFA.
I coś, co mnie szczerze mówiąc zaskoczyło, otóż Micro Machines na PS2. Zaskoczyło mnie o tyle, że w ogóle nie wiedziałem, że Micro Machinesy były na PS2. A pograłem w to dosłownie chwilę, głównie żeby sprawdzić, czy płytka działa, bo jednak tam pewne porysowania ma, więc chciałem się upewnić, że mi to w ogóle odpali, że da się grać. I jak najbardziej da się grać i da się grać naprawdę przyjemnie. I sama gierka już po pierwszym wyścigu zaczęła mi sporo przyjemności sprawiać, więc sądzę, że za jakiś czas sobie do niej przysiądę na poważnie. I ona mnie kosztowała chyba coś koło 20 zł z tego co kojarzę, więc sądzę, że naprawdę spoko. Dalej trzy gierki na Xboxa 360 i tak, Sniper Ghost Warrior 2, a Ghost Warrior, który był pierwszym właśnie Ghost Warriorem, w którego zagrałem, który mi się w sumie bardzo podobał. A pamiętam, że bardzo fajnie z nim spędziłem czas na PC-cie, gdzie kupiłem, pamiętam, kolekcjonerkę. A tam kiedyś tam była na jakiejś promocji w Empiku za bodajże 50 zł. A teraz tą grę chciałem mieć właśnie na konsoli, no i w końcu się trafiło za chyba jakieś 15 zł, więc sądzę, że spoko. Strzelam, że za jakiś czas sobie tą grę powtórzę. Jeszcze będę chciał przejść jedynkę i może jakiś materiał właśnie z obu tych części nagram i potem może się za trójkę zabiorę. I dalej dwie części BlazBlue, czyli bijatyki 2D, a ja lubię takie tematy i trafiły się naprawdę w fajnych cenach, bo kosztowały mnie obydwie właśnie w takim zestawiku 50 zł, jeśli dobrze kojarzę. No i to mi załatwiła, powiedzmy, że dobra mordka z Bielska, dzięki wariacie, jeśli to oglądasz. No i co? Może nie polowałem na to jakoś za bardzo, ale skoro się już trafiło i trafiło w fajnej cenie, to czemu by sobie nie dodać tego za jakieś śmieszne grosze do swojej kolekcji. Dalej dwie gierki na konsole przenośne i mamy tak, Street Fighter X Tekken na PS Vita. W sumie to również z Bielska mi się udało ogarnąć, co mnie bardzo cieszy. I tak, sama gra była jakiś czas temu, znaczy jakiś czas temu, dawno temu, moją ulubioną bijatyką w ogóle. A grywałem to za pierwszym razem na PC, tam się bawiłem masakrycznie dobrze. Mimo że sterowanie na klawiaturze no, nie należało do najwygodniejszych, tak sama gra mi naprawdę radość sprawiała. No i teraz kupiłem to sobie na Vita, już to sobie przeszedłem na Vicie i poza tym, że część kombosów wykonuje się tym dotykowym ekranem, tym panelem dotykowym Vity, to naprawdę fajnie mi się w to grało i to jest ku memu zdziwieniu edycja chyba najbardziej kompletna tego Street Fightera. Tu już mamy masę postaci. Mamy na przykład Pacmana, mamy Megamena, który ma naprawdę spory brzuszek. Ale tak, no sama gra jest naprawdę świetna i kupiłem ją za chyba 50 zł czy coś koło tego i sądzę, że były to naprawdę fajnie, dobrze wydane pieniądze. No i dalej mamy w sumie premierkę z maja, czyli Team Sonic Racing, o którym już materiał mieliście okazję zobaczyć na moim kanale. Jak nie zapomnę, to wam to podlinkuję w opisie tego materiału. A no, co mogę o Sonicu tak na szybko powiedzieć? Był okej, ani mnie nie zachwycił, ani jakoś bardzo nie rozczarował, po prostu był znośny. A i tu, żeby nie powtarzać tego, co mówiłem na tamtym filmie, po prostu was do niego odsyłam.
I została nam już tylko kupeczka gier na PS4. Kupeczka gier na PS4, od której zaczniemy od właśnie premier z maja. Bo troszkę tych premier w maju kupiłem. Ja naprawdę nie wiem, skąd ja biorę na to pieniądze, ale jak widać się jakoś udaje. I mamy tak, Rage'a dwójkę. Rage'a, o którym... Mam nadzieję, że tego nie było słychać, jakiś pojebany motocykl przejechał mi przed oknem. Kurwa, uwielbiam tą okolicę. A dobra, Rage 2, który jak już może wiecie z materiału, który również nagrałem, też was do niego odsyłam. A jest w tej chwili moim największym zawodem 2019 roku i nawet go nie skończyłem. A dałem za grę coś koło 200 zł i bodajże po 5-6 godzinach, bo jeszcze chwilę potem w niego grałem, sobie darowałem, bo... Powiem tak, nienawidzę takiego momentu, jak gram w jakąś grę, że czuję, że marnuję czas, a właśnie z Rage'em coś takiego miałem i uznałem, że no nie ma sensu dalej się męczyć, sobie odpuściłem. A kolejną premierką jest Sniper Elite V2 Remaster. A i tak, to kosztowało 150 zł na premierę i z tego, co wyczytałem już w internecie jakieś opinie, masa ludzi uważa tą grę za kompletnie niepotrzebny remaster, kompletnie niepotrzebny port, powiedzmy. Ale jako że ja jestem fanem tej oryginalnej dwójki, bardzo fajnie się z nią bawiłem swego czasu, tak uznałem, że hej, chciałbym sobie to przejść jeszcze raz i uznałem, że wersja na PS4 jest chyba najlepszym w tej chwili do tego wyjściem i tak, tego snajperka kupiłem chyba parę dni po premierze, bo tak, bo na premierę go nie kupiłem, kupiłem może z tydzień po premierze i tak, już go sobie skończyłem sobie te dodatkowe misje, które w nim są zawarte, bo to jest edycja najbardziej kompletna. No i co, bawiłem się z tym tak samo dobrze jak kiedyś, to dla mnie jest cały czas takie mocno 8 na 10, a sadzenie kolejnych headshotów sprawia mi masakrycznie dużą przyjemność. I to jeszcze jest ten snajper, którego mi się fajnie grało, bo już w trójkę się zmuszałem, żeby w nią grać, bo tam już były te tereny dość duże, a tam jeszcze bardziej nastawiano się na skradanie, a tu można było, że tak powiem, iść na Rambo, który po prostu sadzi headshoty i tak wiecie, taka bezmózga przyjemność czerpana z zabijania i to mi właśnie w tym snajperze się bardzo podobało, się z nim mega dobrze bawiłem. A dalej Plague Tale. Plague Tale, którego kupiłem chyba na sam koniec maja, bodajże w ostatni jego dzień. A jest to gra, którą planowałem sobie kupić w ogóle na premierę. No niestety tak się złożyło z pieniążkami, że na premierę ich nie miałem i musiałem kupić troszkę później. I w sumie spoko się złożyło, bo i tak nie miałbym za bardzo czasu w to grać, bo tak naprawdę dopiero dzisiaj, czyli w dzień, w którym nagrywam ten film, zacząłem w to tak na poważnie grać. Usiadłem i chyba tam 3 chaptery pod rząd zaliczyłem. No i powiem tak, jeszcze jest za wcześnie, żebym wydawał jakiś osąd, opinię o tej grze, ale na razie gra mi się naprawdę spoko, mimo że troszeczkę wkurwia mnie to, że tutaj się cały czas musimy skradać praktycznie. Ale jak już dojdziemy do momentu, to jest też no sam początek gry, więc to nie jest za duży spoiler.
A kiedy widzimy pierwszy raz tą hordę szczurków, no naprawdę robi spore wrażenie, bo klimacik tu jest niesamowity. I tak, sądzę, że jak już to skończę, to możliwe, że jakiś materiał się pojawi. Jeszcze nie wiem, w jakiej formie będę chciał ten temat ugryźć, ale sądzę, że jednak jakoś się na to zabiorę. Na razie bawię się z tym spoko. I ostatnią premierą z maja, którą kupiłem w tym miesiącu, bo niestety w maju mi się nie udało kupić wszystkich interesujących mnie premier. Ostatnią, czyli tą kolekcję Guilty Gearów na Switcha, kupiłem dopiero w czerwcu, a o tym będzie za miesiąc. Ale to tak, ostatnią grą z maja, którą kupiłem właśnie w maju, jest Blood and Truth na VR-a. Blood and Truth, na którego się nie mogłem doczekać już od zapowiedzi, bo a jak już wielokrotnie chyba wspominam w różnych miejscach, ja jestem mega sympatykiem VR-a, bardzo kibicuję temu urządzeniu, jest to moim zdaniem najlepsza rzecz aktualnej generacji, która wyszła, najbardziej świeża. I jak się genialnie bawiłem z London Heistem z tego pakietu VR Worlds, tak, Blood and Truth jest jego, powiedzmy, rozwinięciem. No i tu się bawię, kurwa, niesamowicie dobrze, bo jak już również wielokrotnie wspominałem, jestem sporym fanem celowniczków, a Blood and Truth jest właśnie celowniczkiem i to w dodatku celowniczkiem na VR-a. A tutaj nie ma czegoś takiego, że się swobodnie poruszałem po terenach, my po prostu sobie zaznaczamy miejsce, gdzie chcemy iść, nasza postać tam automatycznie idzie. I można powiedzieć, że cały czas idziemy od osłony do osłony, prowadzimy wymiany ognia, które są szalenie satysfakcjonujące. Tym bardziej, że gramy na move'ach. Znaczy niby można grać na padzie, ale dla mnie granie na padzie w takie gry na VR-ze kompletnie mija się z celem. No i też są genialne motywy, powiedzmy troszkę bardziej eksploracyjne, takie przygodowe, czyli na przykład wspinamy się po jakimś budynku i to też jest bardzo fajnie urozmaicone, bo powiedzmy jest drabinka, tam wiadomo mamy dwa move'y w rękach, a i wiadomo wspinamy się po szczebelkach, ale w pewnym momencie zaczyna się akcja i tylko jedną ręką trzymamy się tej drabinki, żeby nie spaść, a drugą prowadzimy ostrzał w stronę przeciwników i to jest naprawdę niesamowite. A w tej chwili jestem jakoś w połowie tej gry, ona nie jest za długa, bo coś koło 5 godzin, ale moim zdaniem takie gry na VR-ze powinny właśnie mniej więcej tyle trwać. No i jak dla mnie to jest w tej chwili może nie najlepsza gra na VR, ale druga najlepsza, bo jednak wyżej będę Astrobota stawiał. No ale o tym też się troszeczkę bardziej rozgadam w osobnym materiale o VR-ze, który planuję na może przyszły miesiąc, jeszcze zobaczymy. No ale tak, jak na razie z Blood and Truthem bawię się mega dobrze, te 150 zł premierowe to są śmieszne pieniądze za tak rewelacyjne doświadczenie. No i zostały nam jeszcze tylko 3 gry na PS4, to już nie są premierki, po prostu rzeczy, które chciałem kupić. I tak, jest Dirt Rally. A ogólnie jestem fanem właśnie gier rajdowych, bardzo fajnie się bawiłem ze starymi Colinami, z jakimś V-Rally, tam z Rally Crossem bodajże na PS1, ewentualnie z nowszych rzeczy Sebastian Loeb mi troszkę przyjemności sprawiał, tak samo jakieś poszczególne części WRC.
No i cały czas mi ludzie mówili, że mu sobie zagrał w Dirta Rally, aczkolwiek ja się go troszkę obawiałem, no bo jeżeli ktoś śledzi ten temat, to wie, że Dirt Rally jest szalenie ciężką, wymagającą grą. No ja takich rzeczy nie bardzo lubię, ale jednak skusiłem się na to w końcu, bo się w fajnej cenie trafiło, tam chyba około 60 zł, jeśli dobrze pamiętam. A na razie sobie zagrałem jeden wyścig, bo jednak takie gry mi pochłaniają masę czasu, a w tej chwili chcę ten czas na coś innego poświęcić. No ale po tym pierwszym wyścigu sądzę, że będę mógł się z tym naprawdę fajnie bawić. Poczułem duch właśnie starych Colinów. No i zobaczymy, może tego nie przejdę w całości, nawet jestem niemalże pewien, że tego nie przejdę. Ale nawet jak sobie spędzę jakąś godzinkę, dwie i będę się dobrze bawił, to już będę zadowolony z tego zakupu. Tak jeszcze zostając w temacie autek, kupiłem w końcu Project Carsa 2. Project Carsa, którego pierwszej części jeszcze niestety nie grałem. No ale jako że trafiła mi się jakaś tam okazja właśnie na część drugą, to kupiłem część drugą. Hej, ja po prostu lubię kupować gry po okazjach różnych. A też zagrałem sobie jeden wyścig, ale tu mnie troszeczkę rozczarowała gra. Spodziewałem się czegoś bardziej w stylu Need for Speeda Shift, jedynki albo dwójki, z którymi to grami się bardzo dobrze bawiłem. A tutaj ten model jazdy jest jeszcze troszeczkę inny, ale sądzę, że to jest po prostu kwestia przyzwyczajenia. Ale tak, kupiłem sobie Project Carsa dwójkę. I ostatnią grą, jaką kupiłem w maju, jest Fallout 76. O tym już mogliście wiedzieć, jeżeli śledzicie mojego Facebooka, do którego oczywiście link znajdziecie w opisie. Ale tak, kupiłem tego Fallouta głównie dlatego, że kosztował nowy w folii 49 zł. Plus dodatkowo udało mi się namówić mojego ziomeczka, tutaj pozdro Muminek, a żebyśmy sobie grali w to wspólnie. I powiem wam tak kompletnie szczerze, bo jak może wiecie, ja jestem szczerym typem, to nie jest zła gra, przynajmniej nie teraz. Ja nie wiem, co się z tym Falloutem działo na premierę, ale w tej chwili w to się gra naprawdę spoko. I okej, grałem w to dopiero jakieś 7 godzin, ale właśnie, grałem w to 7 godzin, nie jest tak, że mnie odstraszyło od początku, mi się faktycznie chce w to grać z ziomeczkiem. Naprawdę fajnie się z tym bawimy i okej, nie jest to jakoś mega wybitne, nie jest to w żaden sposób wybitny tytuł, ale też nie jest jakimś krapiszczem, jak to ludzie mówią. Okej, może przy premierze faktycznie z tą grą było źle, ale teraz już naprawdę w to można przyjemnie pograć. A sądzę, że jak jeszcze spędzę właśnie w świecie Fallouta 7.6 więcej czasu, bo zamierzam spędzić więcej czasu, w sumie kolejne osoby namawiam, żeby w to grały. Tak, jestem złym człowiekiem. A to sądzę, że jakiś materiał z pewnością nagram i okej, z jednej strony można się spodziewać, że to będzie materiał, w którym ja będę bronił tego Fallouta, aczkolwiek im więcej w niego gramy, tym więcej niedociągnięć, niedoróbek zaczynamy zauważać i no to będzie po prostu taki, sądzę, że w miarę obiektywny materiał, bo mówię, nie ma co na Falloutie 7.6 wieszać psów, tym bardziej, że kosztuje w tej chwili już 50 zł.
A faktycznie może mu się czuł źle, gdy mu na niego wydał pełną cenę, ale za te 5 dyszek sądzę, że naprawdę grę warto sprawdzić, chociażby z czystej ciekawości. No i to było już tyle, jeżeli chodzi o podsumowanie moich majowych zakupów. Mam nadzieję, że materiał Wam się podobał, że jakoś przeżyliśmy stratę kolegi Maćka, tutaj wirtualny znicz dla niego i serduszko. Pozdro Maciuś. A jak mówiłem wtedy, growe nowości cały czas będą kontynuowane, jeszcze nie wiem, czy w takiej formie jak w tej chwili, czy jeszcze będę nad tym troszeczkę siedział. A z pewnością będę chciał za jakiś czas nową kamerę kupić, bo ta z telefonu, jak widzicie, to nie jest najwyższa jakość, to nie jest jakość, jaką chciałbym wam pokazywać na tym kanale. No ale sądzę, że nie jest tak źle, więc co? To by chyba było na tyle. Czerwiec zapowiada się skromnie, ale ciekawie. Ale to o tym zobaczycie oczywiście za miesiąc. A no i to było na tyle. A w opisie tego materiału znajdziecie wszystkie niezbędne linki do fanpage'y, do materiałów, do poszczególnych gier, które tutaj pokazałem. No i tak, dzięki wielkie za uwagę. Trzymajcie się. Heja.